3, 2, 1, 0, start! 22 minuty tygodnia. Zapraszają ciocia Kama, wujek Miki i tata Damian.
Siemka mordeczki, kłaniamy się bardzo nisko po wakacyjnej przerwie. Ona była dosyć taka spontaniczna, ponieważ pojawił się pierwszy odcinek podcastu 22 minuty tygodnia. Od razu poszliśmy na urlop.
<laughs> Tak, 3 tygodnie.
I teraz wracamy. Kłaniamy się bardzo nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No właśnie, słuchajcie, 2 doby od uruchomienia naszego podcastu, 48 godzin minęło i nagle my siedzimy, jesteśmy w Szwajcarii i dostajemy informację, ej, jesteście numerem 1 w Polsce. A my tak na siebie i z Kamą, i z Mikołajem, o co chodzi?
No, o co chodzi?
Dlaczego, nie?
Tak, jest to dość szokujące.
<laughs>
Moim zdaniem stało się tak dlatego, że powiedzieliśmy, że to będzie podcast o niczym i nikt nie uwierzył. Wiesz, przyszli sprawdzić, czy naprawdę będzie o niczym. Okazało się, że owszem, jest o niczym, no więc słuchali z niedowierzaniem, że może coś się jeszcze wydarzy, aż stuknęła 19 minuta, no i głupio tak kończyć, skoro powiedzieli, że będą 22, no i jakoś poszło.
Tak jest. I po wakacjach jesteśmy znowu w tym studiu i mamy dla was kolejny odcinek podcastu 22 minuty i mamy nadzieję, że będziecie ciekawi tego, co mamy do powiedzenia.
Ja trochę liczę na to, że może będą państwo wy w sensie ciekawi, tak?
No wy? Mhm.
Bo, no wiesz, powiedzieliśmy na przykład, że Henio ma dostać konsolę, nie? No i myślę, że ktoś na pewno będzie ciekaw, jak tam poszło z tą konsolą.
Dokładnie, ale mało tego, pewnie wszyscy też chcą wiedzieć, co z tym mężczyzną <laughs> poznanym na ulicy, który dostał kilka szorstkich strzałów z twojej strony. Jak to się dalej potoczyło? Kiedy zamierzasz wyjechać wespą na miasto?
O, no naprawdę.
Czy już potrafisz to ustać, czy nie? No, pytań jest bardzo dużo.
Tak, ja wiem, że pytań jest bardzo dużo. Miejmy nadzieję, że na wszystkie uda się odpowiedzieć. To będzie chyba pierwszy podcast, po pierwsze taki, który jest o niczym, a po drugie, że będzie się go słuchało linearnie, no bo wiesz, trzeba znać tę historię z pierwszego odcinka. No właśnie, pytań jest mnóstwo o to, dlaczego jeździmy razem na wakacje. Nie wiem, czy do ciebie też tak wszyscy pisali. Jak długo się znamy? Jakie są relacje między nami? Czy jesteśmy rodzeństwem?
Czy jesteś moją żoną albo żoną Mikołaja?
Tak, to oczywiście wszyscy mnie łączą w pary, bo my nie możemy się po prostu przyjaźnić. A i wiesz co jeszcze?
Dokładnie tak. No.
Czy ja trzymam sztamę z dziewczynami? W sensie z Polą, twoją żoną i z Dorką, nie?
Tak.
Bo tam jest po prostu wyczucie takiego, że to nie może tak być, nie?
I jaka jest odpowiedź?
Że za pięknie.
<laughs>
Tak, <laughs> oczywiście, trzymamy sztamę.
No dobra, słuchajcie, tysiące wiadomości, tysiące historii waszych pojawiło się w naszych skrzynkach instagramowych. I tak jak obiecywaliśmy, w drugiej części naszego podcastu opowiemy dwie historie, które pojawiły się na naszej skrzynce redakcyjnej, tak to nazwijmy. I to są historie takie, że normalnie buty spadają.
Tak, ja się bardzo cieszę, że tych historii było mnóstwo, że wszyscy się ośmielili wysyłać nam swoje historie, no ale w pierwszej części pytamy, co u ciebie, my siebie nawzajem. I wiesz co, to jest, Ja zapytam oczywiście, co u ciebie, bo taka jest konwencja.
No.
Tylko ja sobie policzyłam, że w ciągu ostatnich 23 dni my nie spędziliśmy ze sobą zaledwie półtorej doby, więc ja chyba trochę wiem, co u ciebie.
Jezus.
No ale dobra, niech będzie co u ciebie.
Bardzo ci dziękuję za to pytanie.
<laughs> Nie spodziewałeś się.
Nie spodziewałem się kompletnie, ale po tych naszych wspólnych wakacjach trzytygodniowych byliśmy tam w piątkę dorosłych, dwójka szkrabów i jedno niemowlę.
Mhm. Mhm. I mnóstwo osób dochodzących.
I mnóstwo jeszcze osób dochodzących, jak się potem okazało. I ja mam takie marzenie, żeby po tym urlopie pójść na urlop rodzicielski. I ja mam takie wrażenie, że gdyby do głowy mi kiedyś przyszło startowanie na prezydenta, czego nie zamierzam absolutnie, ale historia zna takie <laughs> przypadki, to uważam, że moimi dwoma takimi postulatami, dzięki którym wygram wybory, będzie po prostu darmowa pizza dla wszystkich wyborców każdy na przykład wtorek, bo dlaczego by nie?
Tak. Oj, nie mówmy, nie. Mhm. Mhm. Wtorek super dzień, wtorek potwierdza.
Na przykład, <laughs> hał, hał. A drugi taki postulat to będzie urlop dla rodziców i członków wakacji rodzinnych po urlopie spędzonym gdzieś tam. Bo od tego trzeba odpocząć.
Doskonałe. Słuchaj, ja nie jestem rodzicem i mam taki sam postulat.
No właśnie.
Naprawdę zapisałam sobie w powakacyjnych refleksjach, że po urlopie musi być urlop, bo to jest nie do ustania, wiesz, to pranie chociaż.
A to zdecydowanie, jeżeli jak się jeszcze nie ma pralki, bo we Włoszech nie mieliśmy pralki w domu, który wynajmowaliśmy, więc dziewczyny prały praktycznie na kamieniu, w takim dużym zlewie. Ale ja dwa słowa o podróżowaniu z dziećmi, bo moje dzieciaki dostawały jakiegoś kota.
No.
To było dla mnie po prostu coś niesamowitego na lotniskach. Nie wiem dlaczego, skąd to się w ogóle brało. Inne dzieci potrafią iść za rączkę z rodzicami, a te moje jakby się po prostu szaleju najadły. No przecież widziałaś, co się działo. To był jakiś Armagedon, była jakaś masakra. Na tych lotniskach, ja nie wiem. I wtedy my z Polą odseparowaliśmy jedno od drugiego. Czasami to pomagało, czasami nie, ale to był jakiś obłęd. I taka sytuacja zdarzała się na lotniskach. Nie wiem, co się działo w tym czasie, ale coś u nich w głowie musiało się wtedy poprzestawiać.
Na lotnisku moim zdaniem panuje jakaś taka specyficzna atmosfera. Wiesz, ja też dostaję tam kota, strefa wolnocłowa, Jezus Maria, rozumiesz?
<laughs>
Lecę, nie?
Faktycznie macie coś wspólnego, tak.
Coś jest.
<laughs>
No, <laughs> tam jest taka specyficzna atmosfera, bo to się rządzi swoimi prawami, mogą cię wyprosić, wiesz, pilot może cię wyprosić z samolotu i tak dalej.
Tak.
Ja myślę, że to wszystko z tego wynika.
Mam jeszcze taki jeden protip dla rodziców, jeżeli chodzi o podróżowanie z dziećmi w samochodzie, jak można zająć im czas. My mieliśmy kilka takich zabaw, opowiem o dwóch. Jedna to była spór między Heleną a Henrykiem o to, czy w Pieski Małe Dwa chciały przejść przez rzeczkę. Jest Sibom, Sibom, Sibon, Sibon, czy Sibon, Sibon.
O, to jest bardzo dobre do OE też.
Ale wiesz, oni dyskutowali o tym długich kilkanaście minut, śpiewając oczywiście 300 razy ten utwór A my oczywiście razem z nimi jedziemy po prostu po tej Toskanii, po tej Umbrii.
No.
Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę. I to było niesamowite, ale bardzo długo o tym dyskutowaliśmy i w końcu stanęło na tym, że raczej si bon, si bon.
Tak, ja też bym tak obstawiała.
No właśnie, Hubert zaznacz w Milionerach, definitywnie.
Zaznacz. Zrobimy sondę w takim razie na Instagramie, co państwo tam słyszą.
I jeszcze jedna rzecz, Heniek cały czas pytał, a daleko jeszcze? A daleko jeszcze? Jak ten osioł ze Shreka. A daleko jeszcze? I on bardzo lubi odliczać. Więc ja na przykład mówiłem, że jeszcze pół godziny. I nie wiem dlaczego, on mówił, a ile to jest sekund? Więc ja mu liczę 30 razy 60, no to to jest tam 1800 sekund. Mówię, to licz. I on zaczyna liczyć. Raz, <laughs> dwa.
O Jesus.
I przy 40 mówi, tato, ty mnie oszukałeś. To za daleko, za długo. Ale jakoś ten czas nam minął. To są takie moje dwa protipy po naszych wakacjach, po podróżach z dziećmi.
<laughs> Czyli wakacje udane.
Proszę. Tak jest. A co u ciebie?
Ja też mam kilka refleksji po urlopie, wiadomo. Po pierwsze, po urlopie tak, zgadzam się, powinno być kilka dni wolnego na takie, wiesz, lądowanie, pranie.
Mhm.
W ogóle dzięki, że mi kupiliście tabletki do prania i przywieźliście, bo jak się w trakcie skończyły, to był dramat.
To było bardzo też dziwne, ponieważ Kama dzień później, bo odbierała wtorka, a potem się widzieliśmy gdzieś oczywiście wieczorem, jakbyśmy długo nie mogli bez siebie wytrzymać i Kama powiedziała, że wszystkie sklepy są pozamykane, czy możecie mi kupić, przynieść tak, tabletek no, do prania, więc proszę bardzo.
Tak. Przynieść trochę tabletek. <laughs> Dziękuję. Po drugie, no gdy jedzie się na wakacje grupą, wynajmuje się taki dom, potrzebna jest taka osoba jak ty. Taki gospodarz, wiesz, który organizuje życie domu, który gotuje i jeszcze, nie wiem, sprawia mu to przyjemność chyba. I to jest bardzo piękne moim zdaniem. Moglibyśmy cię wynajmować za kasę ludziom.
<laughs> A za grube pieniądze.
No, za grube pieniądze, oczywiście.
Tylko że następnym razem ja zrobię grafik, kto gotuje, a kto zmywa, bo ty w tym roku po prostu tak nie zmywałaś, że to się po prostu w głowie nie mieści.
No właśnie, to jest taka trzecia moja refleksja, że na każdą jedną osobę taką jak ty przypada jedna osoba taka jak ja, <laughs> która <laughs> to jest taka, żeby w ogóle unaocznić, to myślę, że dość powiedzieć, że rok temu jak wynajmowaliśmy dom, ja wstawałam tak późno, że myślałam, że wynajęliśmy dom ze śniadaniami, bo nie wiedziałam, że ty je przygotowujesz.
Byłaś takim leniuchem. <laughs> Razem z Dorką zazwyczaj, <laughs> tak.
Tak.
No.
Tak, to prawda. No więc czwarta moja refleksja jest taka, że, bo wszyscy właśnie mnie pytają o to, czy odpoczęłam.
Mhm.
I to jest akurat coś poważnego, tu nie śmieszkujemy. Bo ja sobie zdałam sprawę z tego, że nie odpoczęłam, bo ja po prostu nie byłam zmęczona. Ja pierwszy raz pojechałam na wakacje, nie będąc zmęczona, bo tak dobrze jest mi w mojej obecnej sytuacji zawodowej. I myślę, że to jest coś naprawdę, co jest warte, wiesz, odnotowania.
Czyli wróciłaś z wakacji zmęczona.
Nie, nie wróciłam zmęczona, ale po prostu chodzi o to, że nie...
Pojechała na wakacje wypoczęta, wróciła zmęczona.
Nie, chodzi mi o to, że nie odliczam do piątku, nie odliczam do wakacji, nie odliczam, wiesz, i myślę sobie, że to jest akurat fajne, że jak człowiek jest wypoczęty w głowie i na duchu, no to po prostu nie potrzebuje odliczać.
<laughs> Nie no, oczywiście, tak. Mhm.
I to jest wspaniałe. No i mam też taką refleksję. Na zupełnie nowy poziom wskoczyła moja relacja z twoim synem, Henrykiem.
Mhm.
My sobie ucięliśmy kilka bardzo ciekawych pogawędek.
Mhm.
Kiedy przyjechaliśmy do Toskanii, on stanął nad basenem i zapytał, czy to wszystko jest nasze? A kiedy braliśmy samochód z wypożyczalni, to zapytał, czy możemy wziąć Lamborghini, wypowiadając to poprawnie, Lamborghini.
Tak.
No i w końcu wisienka na moim torcie. Ciociu, czy twoim chłopakiem jest Batman?
<laughs> Tak.
Nie przyszło mi do głowy, by w tym ostatnim przypadku zaprzeczyć, wiesz? Ja bym chciała patrzeć na nas jego oczami. Naprawdę on myśli, że mamy gigantyczny potencjał. Nie zmarnujmy tego.
Zdecydowanie. Nie, te dzieci trochę denerwowały oczywiście, ale dawały bardzo dużo radości, jak Helena, która mówi, tato, a podaj mi dupokis. Ja mówię, co? Dupokis. Chodziło oczywiście o długopis.
A, o.
No, więc to tyle.
<laughs>
A co z tym chłopakiem? Z tym Batmanem?
No, sytuacja jest rozwojowa.
No dobrze, czyli przechodzimy płynnie do kolejnej części.
Część druga.
I to jest ta część, w której pytamy, co u was. I mnie bardzo to cieszy, że tych historii do naszych skrzynek na Instagramie wpadło aż tyle. I teraz uważaj. Wspaniałą historię przysłała do mnie jedna z naszych słuchaczek.
Dobra.
Pisze wprawdzie, że to jej znajoma zrobiła. To co za chwilę powiem, że zrobiła.
Aha.
No ale wiesz, jak to jest. No ja tutaj do końca nie wierzę. To się zawsze mówi, że dla kolegi pytam, a to jest nieprawda, wiesz. <laughs>
Dokładnie tak, tak. <laughs> Idziesz do apteki po wstydliwy lek i mówisz, a to nie, to dla kolegi, no.
No, to wiadomo, no.
<laughs>
Tak więc tak. Pani pisze, że znajoma, no ta właśnie jasne, straciła na tydzień bagaż.
Mhm. Mhm.
Walizkę taką, wiesz, nadaną. Żadna wyjątkowa sytuacja, biorąc pod uwagę to, co się dzieje ostatnio na lotniskach w Europie w ostatnim czasie. W ogóle tak sobie myślę, że to jest naprawdę cud, że my w ciągu tych 4 lotów, bo my zaliczyliśmy 4 loty, zero zgubionych bagaży na tyle osób, a tam wózki, nie wózki, te bujaczki, coś tam.
Zero zgubionych bagaży. Mhm.
No i słuchaj, straciła tę walizkę na tydzień, odzyskała ją w całości, wszystko super.
No.
Problem w tym, że w tej walizce nadanej była świeżo zrobiona pizza <laughs> dla jednego znajomego, wieziona z Włoch. Jakim cudem ktoś wpadł na pomysł, żeby nadać pizzę na bagaż? Nie mam pojęcia, ale bardzo mnie ciekawi, czy była z anchois. Dziękuję.
O, no! Ale to pewnie całe lotnisko musiało. Ale wiesz co, to największe opakowanie do pizzy ever pewnie, nie?
Bez kitu. Po prostu to jest wspaniała historia. Pozdrawiamy panią, pozdrawiamy tych znajomych. Już niech będzie, że to ci znajomi i liczymy na więcej takich historii.
Dobra, to ja mam taką historię od pani Ani. Ona jest dosyć długa.
Mhm.
Odczytam ją w całości, bo jest świetnie przedstawiona.
Proszę. Dobrze.
W podobnym czasie jak wtorek zamieszkał z panią Kamilą, w moim domu zagościła Gama. Czarna kulka w typie Labradora, chociaż Helena by powiedziała Rabradora, bo mówi R i teraz na wszystkie L mówi R, na przykład Areto Dareko.
Tak. <laughs> Tak, to prawda.
<laughs> No w każdym razie czarna kulka Gama. Znalazłam ją na OLX-ie, szukając jakichś innych rzeczy. Pojechałam ponad 200 kilometrów w drodze, mało nie rozbijając szyby od ulewnego gradu. Była przegrzeczna. Poszła grzecznie spać, a że akurat miałam remont, to zamknęłam ją w kuchni. Wiadomo, z płytek łatwiej sprzątnąć, gdyby coś się wydarzyło. Była noc. Dzień zakończenia roku szkolnego. Z piątku na sobotę o 3:33 obudziło mnie popiskiwanie. Coraz silniejsze, postanowiłam zajrzeć. Pies z kuchni dosłownie wyparował, choć nie miał jak. Ubrałam okulary i zaczęłam jej szukać. Biedactwo znalazłam w lodówce, zaklinowaną za agregatem. Odruchowo wyjęłam wtyczkę. Zaczęłam ją delikatnie ratować, ale czułam ręką, że jest zawinięta jak świderek. Nie dałam rady. Zdesperowana i zdenerwowana postanowiłam wezwać straż pożarną.
Z opanowaniem i stanowczością z pełną powagą opisałam dyżurnemu o 4:00 w nocy z piątku na sobotę całą sytuację. Po czym usłyszałam salwę śmiechu. Dziś sama się śmieję z tego, ale wtedy nie było mi do śmiechu, kiedy dzwoniłam na straż pożarną. I urwane teksty kilku mężczyzn, gdy dzwoniłam na tę straż pożarną. Czy pani coś piła? Mocne było. A piesek kiełbaski nie dostał, czy za kiełbaskę dostał?
O nie.
No właśnie, i przyłożyłam telefon do piszczącego w niebogłosy psiaka. Przyjechali na sygnale, kręcąc bekę, widząc na podwórku mnie blondynkę, rzucili jakimś tekstem. Miny wtedy zrzędły im, gdy zobaczyli psa w lodówce z wielkimi, przerażonymi ślipkami. Coraz mniej było do śmiechu, gdy 6 strażaków przez prawie pół godziny próbowało wydostać zakleszczonego psa. W końcu się udało, choć trzeba było naciąć listwę w lodówce, <laughs> pali lodówkę. Gdy dali mi ją na ręce, przednie łapki zacisnęła koło mojej szyi, a tylnymi łapkami tak drapała po ręce, wdrapując się na mnie, że u mnie zakończyło się to na 2 szwach. <laughs> Na szczęście Gama, cała i zdrowa, jest z nami do dziś i omija lodówkę z daleka.
Bidulinka, no panowie strażacy, pozdrawiamy koniec końców.
Tak, ale rozumiesz, no z piątku na sobotę dzwoni kobieta, mówi, że pies zaklinował się w lodówce. No to panowie strażacy robią sobie <laughs> oczywiście jaja i to jest oczywiście gdzieś tam zabawne, ale na samym końcu takie sytuacje się gdzieś tam mogą zdarzyć.
Tak, mogą się zdarzyć. No wiadomo, że ten dyspozytor, który musi zweryfikować, czy to jesteś na bali, czy nie, dzwoniąc na 112, ma najtrudniejsze zadanie, zwłaszcza w weekendy.
Tak. No, dokładnie. Szczególnie, że no, Gama była małym pieskiem, więc się tam musiała zaklinować. I pani mówi, że teraz Gama omija lodówkę szerokim łukiem.
No. No.
I mamy pewnie wśród naszych słuchaczy ludzi, którzy chcieliby się odchudzić, a nie mogą. I nie to, żebym namawiał.
<laughs> Żeby zaklinować się.
<laughs> Może jest to jakiś pomysł.
Dziękujemy. Damian Michałowski, Healthy Plan by Damian.
<laughs> Dokładnie. Ania Lewandowska, Damian Michałowski. Świetny to byłby team. No, więc to tyle. Czekamy na wasze historie,
Czekamy, czekamy, tak, bo są naprawdę wspaniałe.
bo próbowaliśmy jakoś powybierać te takie najbardziej charakterystyczne. Chyba nam się udało pizza w lodówce, znaczy pizza w walizce, pies za lodówką, więc ciekawe, co będzie w przyszłym tygodniu, no bo tego chyba nie powiedzieliśmy jeszcze.
Mhm, nie powiedzieliśmy. A są pytania o to, jak często będzie ukazywał się podcast.
Właśnie.
Plus minus tydzień.
Tak, dokładnie.
<laughs> Plus minus tydzień. To jest najbardziej luźny podcast świata, rodzinny, plus minus tydzień. No bo jak będzie jakiś właśnie wymagający weekend albo wymagający tydzień, no to może wyjść tak no plus minus. No.
Co masz na myśli mówiąc wymagający weekend?
Pracujący. No, na przykład będziesz miał dyżur, dzień dobry.
A właśnie, no dobrze. Dobrze.
Nie bądź jak ten strażak. <laughs>
<laughs> Dziękujemy, to była część druga.
Część trzecia.
To jest część trzecia, jak powiedziała nasza szanowna lektorka. I w tej części przedstawiamy wam ciekawostki, które gdzieś mogą zapaść wam w waszych zwojach mózgowych, w głowie gdzieś i potem przy stole wigilijnym, kiedy jest niezręczna cisza, <laughs> można wyciągnąć taką ciekawostkę i powiedzieć, a czy wiesz, że...
<laughs> Zamiast kawału to jest.
<laughs> Na przykład zamiast kawału znam człowieka, który opowiada kawały dobrze i znam także człowieka, który opowiada kawały źle.
Czy to jest ten sam człowiek?
To jest ten sam człowiek, to jest w ogóle niesamowite. No dobra, słuchajcie, czekamy na wasze także ciekawostki. Można je podsyłać. One mogą być fejkowe. Kama mówi, że nie. Ja uważam, że tak, bo ja swoich nie sprawdzam.
Ja swoje sprawdzam.
<laughs> Ja swoich nie sprawdzam. Dobrze, no to bardzo proszę o twoją ciekawostkę na dzisiaj.
Okej, uwaga, to jest ciekawostka z internetu, ale sprawdziłam w co najmniej, jak każe, prawda, sztuka dziennikarska, w co najmniej dwóch niezależnych źródłach. Uwaga. W trakcie budzenia się ludzki mózg produkuje wystarczająco energii, aby zaświecić małą żarówkę.
Mhm.
<laughs> Wyobrażasz sobie? Ale to chyba na przykład w moim przypadku nie działa, bo ja mam taki długi pas startowy, jak się budzę, że moim zdaniem to jest takie, wiesz, że ona tak miga, miga, miga.
U ciebie to by cały czas zapałkę by trzeba było rozpalić. <laughs> Ewentualnie.
Tak.
Ale faktycznie ty masz bardzo ten długi pas startowy. Kama jak się obudzi, jest po prostu naprawdę, zanim wróci do siebie, to jest jakaś masakra, no.
Strasznie. Mhm. Nie, to nie wolno podchodzić, to prawda, tak dla własnego bezpieczeństwa. Ja myślę, że ja tak koło 12, wiesz, tak jestem sobą dopiero, po drugiej kawie.
No tak, szczególnie, że wstajesz o 11.
<laughs> Tak, a ja zastanawiam się, jak ja prowadziłam te poranki, wiesz? W radiu, to niebywałe.
Dobra. Żarówka bardzo ciekawa, ale mam coś, co po prostu może to przebić.
No. No, słucham.
Pan Robert Crandall to jest były prezes honorowy, znaczy były prezes American Airlines i w ogóle jakiś prezes honorowy i tak członek wszystkiego.
Mhm.
Człowiek, który zmienił tak naprawdę lotnictwo na całym świecie.
Aha.
Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs>
<laughs>
I w każdym razie pan Robert Crandall z linii lotniczych American Airlines zaoszczędził swojej firmie 40 tysięcy dolarów rocznie
Aha. To mało, 40 tysięcy dolarów rocznie.
dzięki wyjęciu jednej oliwki z sałatek dla pasażerów.
To ja znam to. Ha!
A skąd to znasz?
I to chyba nie 40 tysięcy, tylko właśnie w miliony, bo wyciągali to...
Nieprawda. Nie, Kama, ja to sprawdziłem na jednej stronie.
<laughs> Nie, ale chodzi mi o to, że po prostu to jest faktycznie, był taki trend, że wyciągali i z martini, i ze wszystkiego, i te oliwki, bo się okazało, że to jest faktycznie w skali globalnej, nie, jakichś dużych linii, czy tam środków transportu, to jest faktycznie bardzo duży koszt.
Ja będę tego bronił jak niepodległości. Tak.
Ale dobrze, dobrze, gratuluję.
Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa <clears throat> ciekawostka. 40 tysięcy, jedna oliwka i jak będziecie siedzieli przy tym stole wigilijnym, no to na przykład <laughs> pomyślcie sobie o jednym uszku, które którego mogłoby nie być i na przestrzeni całego życia, ile byście zaoszczędzili pieniędzy, nie jedząc albo nie robiąc tego jednego uszka.
Tak.
No przecież byście byli milionerami, ludzie.
Nie no, na imieninach wystarczy pomyśleć, co by było, gdybyśmy z tej greckiej wyjęli oliwki, nie?
No na przykład.
Raz w roku bylibyśmy tam parę złotych do przodu.
Tak jest. A propos samolotów.
A właśnie a propos samolotów, no to ja też mam taką ciekawostkę, a to jest w ogóle szokujące dla mnie, wiesz, bo rozmawiałam ostatnio z pilotem i tak zapytałam go, jaki jest jego stosunek do klaskania, wiesz.
Mhm. Mhm.
To jest taka kwestia, która bardzo poruszała Polaków w pewnym momencie, no nie?
No.
Wszyscy klaskali.
Tak.
I on, słuchaj, mówi, że trzeba klaskać.
Trzeba klaskać.
Trzeba klaskać. Mało tego, w tych dużych samolotach to trzeba klaskać głośno, bo żeby on słyszał przez biznes klasę.
Dlaczego?
Wiadomo, biznes klasa nie klaszcze, no nie?
No wiadomo.
No wiadomo, więc trzeba klaskać. Słuchaj, ja tak sobie właśnie o tym pomyślałam. To nie jest takie głupie.
Mhm.
Zobacz, jak ty stoisz na scenie, no przecież też chcesz, żeby ci klaskali wszyscy, no nie? No właśnie i wyobraź sobie, że na przykład żebyśmy klaskali za dobrze wykonaną robotę wszystkim.
Oczywiście, że tak.
Rozumiesz, pani spakowała ci zakupy, a ty dziękuję.
A ty jej oklaski. <laughs>
Wspaniale, pani konduktor ci kasuje bilety, wychodzi z wagonu i on by był taki szczęśliwy.
Dziękuję.
Klaskanie moim zdaniem, nagradzanie to jest, rozumiesz?
Policjant łapie cię, bo przekroczyłeś prędkość.
<laughs> A brawo, wszyscy, tak, rozumiesz?
Dziękuję.
Nie, na przykład nagrywa nas dzisiaj Stefan. Stefan, brawo, naprawdę, dzięki.
Stefan, brawo, dziękujemy.
I Stefan jest, zobacz, jak się Stefan uśmiecha.
Jak jest szczęśliwy, tak.
Widzisz, macha, rozumiesz, klaskanie to jest, to odmieni moim zdaniem oblicze smutnych Polaków. Wynagradzajmy wszystkich brawami.
Dziękuję wam, że słuchaliście tego podcastu. Brawo!
Dziękujemy, brawa dla was, brawa.
Brawo, brawo, naprawdę. Coś cudownego. I oklaski teraz dla Mikołaja, bo przed nami listy!
Mikołaj na zachętę.
Listy od Mikołaja, brawo!
List od Mikołaja.
Wakacje. Jedni jadą do domków na Mazurach, inni wybierają pensjonaty nad morzem. Są jeszcze góry dla co po niektórych. All inclusive w Egipcie? Też fajnie. Plaża na Lazurowym Wybrzeżu? Proszę bardzo. Fiordy witają i zapraszają, bo lubią być głaskane. Dla aktywnych rowery, kajaki, żaglówki, motorówki, skutery i inne bajery. Piesze wędrówki? Na szczytach widokówki. Niektórym wystarczy tylko basen lub kawałek polany z lasem. Każdy ma prawo spędzać wakacje tak, jak lubi. I to czas, gdy każdy w tym czasie może robić to, co mu się żywnie podoba. W tym wszystkim pozostaje jednak pytanie, czy w dzisiejszym świecie potrafimy jeszcze odpoczywać? Bo wyjazd na wakacje to jedno, a odpoczynek zupełnie co innego. Wypady solowe lub w parach to inna historia niż w czasy z całą kilkuosobową rodziną. I to wszystko w naszym życiu się zmienia. I choć wracamy czasem z urlopu zmęczeni i czujemy się, jakbyśmy potrzebowali jeszcze kilku dni, by odpocząć po urlopie, to nigdy nie rezygnujmy z wakacji. Z prostego powodu, koleżanko i kolego. Dla zdrowia psychicznego.
No i taki drugi odcinek za nami.
To tyle. Dziękujemy, czekamy na wasze historie. Piszcie do nas na Instagramie. A ty masz powiedzieć, że usłyszymy się za chwilę, nie?
Usłyszymy się za chwilę. <laughs> Za plus minus tydzień.
No dokładnie.
No to dzięki, to pa.
<laughs> Pa!
To tyle, mordeczki. Do usłyszenia.